Cześć, jestem Lakota Joe i to jest kolejny film na moim kanale z gry Far Cry 5 salon gier. W dzisiejszym filmie zagramy sobie na kolejnej mapie najnowszej z typu szturm i tak jak mówiłem, tym razem... Nie ten, nie to. Tym razem właśnie zagramy sobie na jakiejś mapie takiej związanej z zombie. I może to będzie... A, tylko że te mapy są nie za dobrze ocenione znowu, tak samo jak w poprzednim filmie. No nie wiem. A może po prostu wpiszemy zombie... Tak, zróbmy może. Wpiszmy po prostu zombie i zobaczymy, co nam wyjdzie. Zombie, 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 wędrówka zombie, zombie village. Czy ja już na tej mapie kiedyś grałem? Chyba nie. 7 lipca 20 roku to nie, ale dobra, to też widzę, że jest słaba ocena. Zombie Plantation to... Widzę, że tutaj więcej będzie miało chyba sensu. Chociaż 4 gwiazdki też tylko, ale dobra. Hook spluw, czyli będą głośne te spluwy bardzo. Została stworzona przez jakiego J. Coffey Cup 73, rozegrana 507 razy, udostępniła 23 czerwca tego roku. Zestawy sprzętu sobie zobaczmy. Assault, Stealth, no Stealth nie bardzo. Heavy sobie weźmiemy. Dobra, zaczynamy. Już prawie załadowane. Tak jak mówiłem, bierzemy sobie heavy.
Assault.
No bo to jest fajne, bo tutaj mam taki karabin podobny do Winchestera. Mam też tutaj właśnie taki karabin ciężki, rewolwer, same fajne rzeczy. I tych zombie raczej się nie da zabić po cichu, z tego co mi wiadomo, tylko martwi mnie kurde to, że nie będę miał za czym się za bardzo schować, także na razie po cichu i powoli. No nie, miało być powoli, a i tak biegłem. I tak mnie wykryli już. Nie, do zombie się podkraść za bardzo nie da, z tego co ja widzę. No chodźcie tu pokraki, chodźcie. No więc będziemy po prostu strzelać i powoli iść do przodu. Do zabicia mamy 69 celów. I ostrożnie, ostrożnie idziemy. Wchodzimy na teren właśnie tej plantacji. Takiej południowej jakby plantacji, jak to na południu w Skonfederowanych Stanach, gdzieś tam w Luizjanie czy tam gdzieś. No bo niekoniecznie w Luizjanie, gdzieś tam w Georgii, tamtych terenach.
O, tutaj był taki obrzyn. Ale go nie, dźwigać nie będę, bo ja już mam dostosowany do moich potrzeb, że tak powiem, arsenał, więc myślę, że to jest niepotrzebne. Taki zombie wilk jeszcze też widzę. Dobra, teraz... O kurwa, tego to ja się obawiałem, że tu gdzieś będzie ten cały Bohemot, Behemot, Bohemot, jak zwał, tak zwał. Ten tak się strasznie wydziera, kurde, go słychać z kilometra. To jest on. Nie, to jest jeszcze małe, małe zombie. Tam jest Bohemot, tam go macie. No to zabawa się skończyła. Jest po zabawie w tej chwili. Będzie rzucać tym swoim gównem w nas. No, zombie jak to zombies, nie są raczej zbyt mądre. Kurwa, tam jest Bohemot. Zdążył nas zarazić tym swoim gównem. Co nim zawsze rzuca. Chociaż się odsunąłem. To jest kolejna taka mapa, na której jest tak ciemno, że psińco niestety widać. W ogóle nie widzę, co tu jest przodem. Jak tutaj jakiś będzie tutaj w tym cieniu, a wyskoczy na mnie, to się wystraszę, wrzasnę i wy się wystraszycie chyba razem ze mną. Na razie zabijmy te małe trupy. Potem się zajmiemy tym wielkim behemotem. Kurwa, ale on tu jest już. Jednak trochę go nie doceniłem. Tutaj on jest. Najlepiej się biega, kurczę, zawsze z koltem. To jest prawda. Z jakąkolwiek inną bronią krótką. Wal się, śmieciu. A, patrz, patrz, ja też umiem. Widzisz, ja też potrafię rzucać. Niczym mnie tutaj nie zaskoczysz, kolego. Patrz, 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 ja też, zobacz, widzisz? Widziałeś? Bum. A w ogóle tak w ogóle bum. A ja nawet nie wiem, czy jego to w ogóle w jakikolwiek sposób zraniło. Chyba nie. Że taki cholerny wilk tutaj musi być. Zdechły.
Niech podejdą tutaj właśnie. Niech ten behemot tu podejdzie. Niech on tu podejdzie, tam gdzie jest... No, ty... No, tam ci dwaj byli. Patrz, ja też umiem rzucać, widzisz? Proszę bardzo. Będziemy tutaj szpanować rzucaniem, też miałem ale umiejętność. Gdzieś oni tak zlatują tutaj w to miejsce, gdzieś tak z głębi mapy. Może warto byłoby gdzieś tam też głębiej pójść. O, taka plantacja właśnie, tak jak mówię, jak na południu w Skonfederowanych Stanach właśnie. Się tak od razu kojarzy. No już dalej pewnie jest koniec mapy, nie? No to nie będę sprawdzał tego, bo jeszcze się odrodzę tutaj, a tego byśmy nie chcieli. Kurwa, on jest tutaj, depcze mi po piętach. Kurczę, blade. Kurde, jest tuż za mną, sukinsyn. Widzieliście go. No był przynajmniej tuż za mną. Te inne zombie też już zabiję, bo nie trafiłem chyba. Bo nie byłem pewien, czy ten gruby za mną nie biegnie gdzieś tam. No jednak ten wilk też potrafi mnie zaatakować. Bo mi się tak no wydawało, że on tak tylko stoi w jednym miejscu. Nie oberwał. Jakie to rozczarowujące. Oj, mi się dzisiaj nie chce za bardzo gadać przy tych filmach, wam powiem szczerze. A, do dupy z takim strzelaniem. Dawać mi tutaj strzelbę. Teraz ten cały behemot będzie mnie gonił. On tak ma takie serie. Goni, rzuca, potem znowu goni, potem w jednym miejscu wali pięściami w podłoże. Ja, on się tak zachowuje. Rozdupiłem go, zajebiście. A, tutaj jest taka ta jaskinia jakby, słuchajcie, tu nie byłem jeszcze. Ale pewnie to nie będzie ostatni behemot, jaki tutaj był. Na pewno będzie jeszcze co najmniej jeden, coś tak czuję. A czy do wnętrza budynku dałoby... Ta, da się wejść do środka. Tutaj biegałem. I tu się da wbić. Uwaga, tutaj są pojeby kolejne.
Tylko najgorzej jak tu będzie... A tfu, tfu, wypluj to słowo lepiej. Jak tu będzie... Nie, tutaj nie ma co tkwić, bo to się oni będą respić bez przerwy. No, mówiłem, że będzie jeszcze jeden behemot. Ta, mówiłem. Szkoda, że zawsze ma rację. O kurde, granatem rzuciłem niepotrzebnie. Ale te niektóre zombie to się tak drą. Się człowiek dosłownie boi aż. O kurde, tu on jest. Blisko był. Bardzo blisko skurczybyk był. Kurwa. Jak już takie pomruki są, to znaczy, że był naprawdę blisko. Jakbym tak wdupnął w niego może z tego tutaj. Z tej haubicy, to byłoby dobre. No, ten gruby chyba wybuchnął. Tak, wybuchnął, nie ma go. No to dobra, to teraz te małe rozwalamy. Ja z tym behemotem tak zawsze jak jest behemot, tak biegam. Staram się go unikać jak tylko mogę. Bo to z nim nie ma co, no on jak uderzy, ma takie uderzenie mocne, że nie ma co ryzykować bezpośredniego podejścia do niego. Dobra, oni są w domu chyba, co? Jeszcze behemot jest. A nie, to nie jest behemot. To mi się przez chwilę wydawało, ale widzę, że jednak nie. Dobra, zostało tylko trzech. No, nie teraz. Nie chcę się spalić na sam koniec gry. Tylko jeden wróg został. I ten jeden to... No, myślałem, że behemot też, ale nie. No dobra, byłoby na tyle. Mapa w miarę fajna. Tylko te jedno miejsce było takie głupie, bo było bardzo ciemne. Dobra, oceniam mimo wszystko pozytywnie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostaw łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.